Bing, bing. I love it. I love it. I'm sitting there tweeting, bing, bing, bing. You press a button, bing, bing. They all hand you checks. Bing, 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 bing. We had our beautiful Marine standing there. Bing, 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 bing. You know, in the old days, bing, bong. You know, with the map, bing, bing, bing. Little mouth on him. Bing, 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 bing.
Waszyngton ma problem. Cześć, mam na imię Darek i słuchacie D C Cringe, podcastu, w którym historia amerykańskiej polityki sama pisze najlepsze żarty. Dzisiaj opowiem wam, jak amerykańska prawica przeszła drogę od kradzieży politycznych sloganów do sprzedawania faszystowskich naklejek. Historia tak absurdalna, że gdybym nie przeczytał setek stron artykułów i dokumentów, pomyślałbym, że to odrzucony scenariusz South Parku. Wszystko zaczęło się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku, kiedy Ronald Reagan, wygłaszając przemówienie inauguracyjne, bezczelnie ukradł slogan od swojego dawnego idola, Franklina Delano Roosevelta, żeby, uwaga, uwaga, zaatakować wszystko, co Roosevelt zbudował. To tak jakby ktoś użył cytatu Gandhiego, żeby promować wojnę. Reagan zbudował sobie koalicję, w cudzysłowie, pokrzywdzonych Amerykanów. Zebrał białych nacjonalistów, którzy nagle odkryli, że są ofiarami systemu. Dorzucił lobby producentów broni, którym przeszkadzało, że nie mogą sprzedawać karabinów maszynowych dzieciom. Dodał aktywistów antyaborcyjnych, którzy chcieli bronić życia poprzez grożenie śmiercią lekarzom. I na dokładkę quasi-teokratycznych chrześcijańskich nacjonalistów, którzy najwyraźniej przespali ten fragment Biblii o miłości bliźniego. Reagan zniósł też doktrynę uczciwości w mediach. Efekt? Nagle pojawiły się prawicowe stacje telewizyjne jak Fox News, gdzie prowadzący mogli do woli szerzyć teorie spiskowe. Szczególnie wyróżniał się Rush Limbaugh, który stwierdził, że, cytuję, druga brutalna amerykańska rewolucja jest już blisko, pokazując palcami odstęp około ćwierć cala. Bardzo precyzyjny pomiar rewolucji, nie ma co. I tu wkracza Timothy McVeigh, młody weteran, który był wielkim fanem tych wszystkich teorii spiskowych. Jego ulubioną lekturą była książka The Turner Diaries, takie pięćdziesiąt twarzy Greya dla białych suprematystów, którą dostał dzięki magazynowi Narodowego Stowarzyszenia Strzeleckiego. McVeigh tak nienawidził Billa Clintona, że używał zdjęcia Hillary, jego żony, jako tarczy strzelniczej. Mruczał pod nosem, ktoś powinien zabić tego skurwysyna, za każdym razem, gdy Clinton pojawiał się w telewizji. A w końcu wysadził budynek federalny w Oklahoma City, zabijając sto sześćdziesiąt osiem osób. A wszystko dlatego, że Clinton wprowadził zakaz sprzedaży broni szturmowej.
Ale uwaga! Według prawicowych mediów McVeigh nie miał nic wspólnego z prawicową retoryką. Konserwatywny kolumnista Cal Thomas zapewniał, że nikt nie udowodnił, że McVeigh, cytuję, kiedykolwiek słuchał prawicowego radia. No poza tym, że sam McVeigh wprost o tym mówił i pisał. Ale kto by się przejmował takimi detalami? Spójrzmy na liczby, które pokazują skalę problemu. Amerykanie mają w prywatnych rękach ponad czterysta milionów sztuk broni, co daje więcej niż jedna, niż jedną sztukę na osobę. Ale najlepsze jest to, że relatywnie mała grupa ludzi posiada większość tego arsenału i nadal kupuje więcej broni za każdym razem, gdy demokrata wygrywa wybory. Wyobraźcie sobie, że jesteście pracownikami F B I i musicie nad tym wszystkim zapanować. Ale czekajcie, jest jeszcze lepiej. Okazuje się, że część tych uzbrojonych paramilitarnych grup ma swoich ludzi w policji i w wojsku. Na przykład grupa Oath Keepers chwali się, że ma dziesiątki tysięcy członków wśród obecnych funkcjonariuszy organów ścigania, byłych funkcjonariuszy, weteranów wojskowych i aktywnych żołnierzy. To jak zatrudnić lisa do pilnowania kurnika i dawać mu dodatkową amunicję. A Border Patrol? dziesięć tysięcy obecnych i byłych pracowników należy do grupy na Facebooku, która szerzy rasistowskie memy. Wyobraźcie sobie, siedzicie na granicy, chronicie kraju i jednocześnie należycie do grupy, która chce go, w cudzysłowie, chronić przed rządem, który wam płaci. I teraz przechodzimy do współczesności, do Patriot Front, organizacji będącej skrzyżowaniem Ku Klux Klanu z Amway. Założył ją Thomas Rousseau, dwudziestopięciolatek z bogatego przedmieścia Dallas, który wymyślił genialny biznesplan. Kazać członkom kupować wszystko od organizacji. Cennik Patriot Front, naklejki czterdzieści pięć dolców. Odznaka prostokątna pięć dolców. Odznaka okrągła dziesięć dolców. Godność ludzka bezcenna. Dosłownie. Nie ma jej w ofercie. Ich regionalny dyrektor, Colton Brown, to prawdziwy skarb komediowy. Facet zarabiał pięćdziesiąt tysięcy rocznie jako asystent elektryka. Mieszkał z tatą i macochą z Wietnamu, jednocześnie głosząc teorię o wielkim zastąpieniu białych przez niebiałych. Sikał do butelki podczas podróży, żeby nie spóźnić się na spotkania, i płakał publicznie, gdy ukradli mu, cytuję, specjalną poduszkę za sto dolarów. Ale to nie koniec. Patriot Front miał surowe zasady rekrutacji. Trzeba było być białym. Kiedy zgłosił się nastolatek, który był w jednej czwartej Filipińczykiem, jeden z członków narzekał. Cytuję: jego fenotypy są do dupy.
Ale dzieciak ich przechytrzył. Zacytował nazistowskie ustawy norymberskie. Dosłownie użył Hitlera, żeby udowodnić, że jest wystarczająco biały. To jak wygrać konkurs, kto jest większym nazistą z samymi nazistami. Mieli też swojego geniusza P R-u w postaci dyrektora z Florydy. Ten biznesowy strateg wymyślił plan godny najgorszego internetowego poradnika dla pick-up artystów. Najpierw wciągnąć dziewczyny w rasistowski wandalizm, potem szantażować się tym wandalizmem, żeby zapewnić ich lojalność. A najlepsze jest to, że ten sam strateg później otwarcie przyznał, cytuję, właściwie to jesteśmy organizacją przestępczą. I na koniec wisienka na torcie. Cała ta banda wpadła przez, uwaga, uwaga, dobry aparat fotograficzny. Do grupy przeniknął antyfaszysta Vincent Washington, którego przyjęli głównie dlatego, że miał lepszy sprzęt fotograficzny niż oni. Zaproponowa-, zaproponował robienie bardzo faszystowskich dyń na Halloween i został jednym z głównych dokumentalistów organizacji. Vincent zebrał tyle materiałów, że większość członków straciła pracę po ich ujawnieniu. Brown musiał się wyprowadzić do Utah, a jego specjalna poduszka za sto dolarów przeszła do historii amerykańskiego faszyzmu. A myślicie, że to koniec żenady? O nie. Poznajcie Terrorgram Collective, grupę neonazistów, którzy chcieli być jak ISIS, ale wyszło im, no cóż, jak neonazistom z Idaho. Główny członek grupy, Matthew Allison, zaliczył błyskawiczną ewolucję. Zaczął niewinnie. Od oglądania Tuckera Carlsona, Fox News, w dwa tysiące osiemnastym roku. Rok później wkręcił się w teorie spiskowe. W dwa tysiące dwudziestym roku założył konto na Telegramie, a w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku już mieszkał w luksusowym apartamencie w Idaho i nagrywał audiobooki z manifestami terrorystów. Całkiem niezła ścieżka kariery jak na kogoś, kto zaczynał od telewizji. Wyobraźcie sobie taką scenę. Siedzicie w drogim apartamencie w centrum Boise, nie macie stałej pracy, ale za to macie czas, żeby nagrywać audiobooki dla terrorystów. Tak, dobrze słyszycie. Ci goście robili słuchowiska z manifestów innych zamachowców. To jak Audible dla faszystów. Podczas aresztowania znaleźli przy nim plecak ucieczkowy. Co tam miał? Gotówkę, tabletki w woreczkach strunowych, maskę z czaszką, paszport i, uwaga, akt urodzenia. Najwyraźniej planował ucieczkę połączoną z załatwianiem formalności urzędowych. Bo każdy szanujący się terrorysta wie, że podczas ucieczki trzeba mieć ze sobą akt urodzenia. You know, na wypadek, gdyby trzeba było się zapisać do biblioteki podczas ukrywania się przed F B I.
Jego koleżanka, Dallas Humber, też nie była lepsza. Siedziała w domu, korespondowała z innymi terrorystami w więzieniu, próbowała zradykalizować osiemnastolatka, bo wydawał się, cytuję, podatny na wpływy i w wolnym czasie drukowała broń na drukarce trzy D. Kiedy F B I wpadło do jej domu, znaleźli tyle nazistowskiej propagandy, że można by otworzyć Muzeum Żenady. Najlepsze jest to, że F B I przez lata twierdziło, że nie ma narzędzi prawnych do walki z takimi grupami. Aż w końcu ktoś w Departamencie Sprawiedliwości zauważył: hej, a może aresztujemy ich tak samo jak każdych innych przestępców. I tak skończyła się historia grupy, która chciała być jak Al-Kaida, a skończyła jak frajerzy z kiepskiego filmu akcji i wpadła z plecakiem pełnym tabletek i aktem urodzenia. A myślicie, że tylko Amerykanie mają takie problemy? Niemcy, znani z porządku i dokładności, właśnie odkryli, że w ich elitarnej jednostce antyterrorystycznej dwudziestu komandosów należało do grup neonazistowskich. Na dokładkę z ich magazynu zniknęło czterdzieści osiem tysięcy sztuk amunicji plus sześćdziesiąt dwa kilogramy materiałów wybuchowych. I tak dochodzimy do końca tej historii, w której amerykańska prawica przeszła drogę od Reagana, kradnącego cudze hasła, przez terrorystę strzelającego do zdjęć Hillary, aż po faszystów płasz-, płaczących za poduszką za sto dolarów. Wszystko, co usłyszeliście, to prawdziwe wydarzenia, bo czasem nie trzeba wymyślać żartów, wystarczy poczytać dokumenty F B I. Do usłyszenia w kolejnym D C Cringe.
I find in life you can't let people get away with bullshit, okay? You can't. You just can't do that.